Hej, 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 kochani moi, witam Was w drugim odcineczku serii Udawana Paczka Mega Linii, druga paczka. Kto nie widział pierwszego odcinka z drugiej paczki, zachęcam, emocje były, mam nadzieję, że jeszcze będą. Znowu losujemy trzy losiki. Sprawdźmy sobie, kogo my tu mamy, od kogo zaczniemy. Pierwszy numerek, 15. 15 to z tego co pamiętam jest Martinka, jeszcze się upewnijmy. Tak jest. Oczywiście, tak jak ostatnio mówiłam, zapraszam Was do Martinki, zostawić łapki, suby i bierzemy się za drapanie. Jest 15, przybliżymy się. Trzymajcie kciuki za Martinkę i zaczynamy żółwiem. Żółwiem, żółwiem, żółwiem jest żółw. To na tyle żółwi, aż jeden. Biedroneczka. Już biedroneczek widzę więcej. Tak się wiosennie, biedronkowo zrobiło. Ok. Kolejny symbol. Kłódka. Czy gdzieś jest kłódka? Bo jakoś mi się w oczy nie rzuciła. Nie widzę. Prezent. Czy jest gdzieś prezent? Tak, są prezenty. Ok. Kolejny symbol. Zegar. Jest zegar. Jakby jeszcze wygrane były. Ok. Kolejny symbol. Korona. Korona, korona. Nie widzę korony. Pierścionek. Czy gdzieś jest pierścionek? No nie widzę, kurza twarz. Lody. Lody widzę. Tu mamy lody. Tu. Ok. Kolejny symbol. Kości. No nie widzę. Bida. Kokos. Czy gdzieś jest kokos? Jest na dole tu kokos. Kolejny symbol. Naszyjnik. Jest naszyjnik tu, tu. Parę tych naszyjników jest. Kolejny symbol jest to słoneczko. Czy gdzieś jest słoneczko? Tak, tu mamy słoneczko. I to na tyle. Przedostatni symbol. Podkowa. Jest podkowa, podkowa i podkowa. I ostatni symbol, tęcza. Tęcza nam tu chyba niestety nic nie daje, nie ma jej w bonusie lustro. Sprawdźmy sobie kontrolne, niestety różne. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Masz jeszcze jedną zdrapeczkę. Tu niestety muszę zapisać 0. No, niedobrze, niedobrze. Druga osoba na dzisiaj.
Czy coś tu jeszcze wpadnie nam w tej kurza twarz paczce? Jaki my tu numerek dzisiaj mamy? Ósemeczka. Ósemeczka. Kto to ma ósemeczkę? Ósemeczkę ma Natko. Natko drapiemy. Serdecznie Was do Natalki zapraszam. Natalka drapie zdrapki, robi fajne konkursy. Także zapraszam. Zostaje co trzeba, łapkę, subika. I lecimy. Jest ósemeczka. Nie ma żadnego pewniaka. Niedobrze, niedobrze. Kłódka. Ale nie ma, słuchajcie, kłódki. Kości. Ja mam nadzieję, że wygrana na poprzednim odcinku nie będzie jedyna. Kolejny symbol, diamencior. No ale tu może być wszystko, niestety. Kolejny symbol, flaming. Flaming, flaming, flaming. Flaming, ok. Kolejny symbol są to klapunie. Jest linia, pięknie, pięknie. Klapki dają linię. Także dokładamy, dokładamy. Gratuluję Ci, Natalko, już wygranej zdrapki. Dobry wybór. Korona. Pytanie tylko, co tam się kryje. Tam może być wszystko. Winogrono. Czy gdzieś jest winogrono? Jest tutaj winogrono. Ok. Kolejny symbol. Szminka. Szminka, szminka, szminka jest tutaj. Tu, tu. Ok. Kolejny symbol. Zegar. Zegar jest. Nawet nie jeden. Są zegarki. Ok. Kolejny symbol. Są to wiśnie. Wisienki. Wiśni też posypali. Następny symbol jest to gwiazda. Czy gdzieś jest gwiazda? Nie widzę. Foto. Foto, foto. Przedostatni symbol jest to żółw. Jest tu żółwik. Aż jeden. I ostatni symbol cytryna. A cytryny nie. Jest jedna cytryna. Ok, sprawdźmy sobie bonus. Jest portfel. Co mamy pod tą linią? Sprawdzamy. Dwie dyszki. No i fajnie. Mieć, a nie mieć. Dwie dyszki kontrolne B. Zgadza się. Zapisuję Ci, kochana, tutaj ósemeczka twoja 20 złotych. I z tego co wiem, to co? Jeszcze jedna zdrapka, tak? Bo już mi się pierdzieli. Ok. Jeszcze jedna zdrapeczka.
Także losujemy. Jeszcze jeden numerek. O, tutaj może coś tu wydziabiemy. Zobaczymy, któż to taki jeszcze dzisiaj wystąpi. Jedenastka z G, czyli Gosia pewnie. Nie, tak. G, Gosia. Jedenastka Gosi. Bo dwie jedenastki są. Tak, jest jedenastka Gosi, proszę bardzo. I zobaczymy. Jest jedenastka i drapiemy. A, Gosia nic nie pisała, więc Gosia ma też nienadrapane. No właśnie, teraz widzę, no zarąbista jest. Lecimy z tematem. Po dwa symbole. Jest rower i ananas. No, coś się ciemno za oknem robi i ślepota mnie dopada. Ananas i rower. Trzymaj, Gosiu, kciuki. Gosia nie prowadzi kanału, także na kanał Was nie zapraszam. Gosia jest naszą widzką, bierze udziały właśnie w konkursach. Także bardzo Ci, kochana, dziękuję, że i w moim zdecydowałaś się wziąć udział. Diamencior, ok, chyba tyle. Jak będę pomijać, to później naddrapię. Kluczyk i piłka. Jest piłka. Klucz i piłka. Piłka, piłka, piłka. Klucz i piłka. Chyba tyle. Gwiazda i winogrono. Jest winogrono. Jest winogrono, winogrono. Ok, chyba tyle. Kolejne dwa symbole, biedronka i szminka. Są szminki. Szminka, szminka. Chyba tyle. Kolejne dwa symbole, cytryna i foto. Cytryna i foto, ale nie widzę. Kolejne dwa symbole, naszyjnik i kłódka. Naszyjnik i kłódka. Tu jest naszyjnik, tu jest kłódka, naszyjnik. Chyba tyle. Kości i łódź. Jest łódź. Kości. Jest łódź. Kości. Kości. Łódź. Ok, chyba tyle. Kolejne dwa symbole. Żółw i arbuz. Jest arbuz.
Jest żółw. Kolejne dwa symbole, popcorn i prezent. Jest popcorn, popcorn, prezent, popcorn i prezent. Tu była łódź. Ok. Kolejne dwa symbole, liść i podkowa. Podkowa, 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 podkowa. Kolejne dwa, zegar i słońce. Jest zegar, o tu był popcorn. Zegar, zegar. Jest zegar. Przedostatnie dwa symbole, pierścionek i korona. Pierścionek i korona. Ok, pierścionek. Ostatnie dwa symbole, dzwon i kokos. Chyba nam to nic nie da. Kokos, dzwon i kokos w bonusie. Portfel kontrolne różne. Także bardzo Ci, Gosiu, dziękuję. Masz jeszcze zdrapeczki. Tutaj niestety zapisuję 0. No i dzisiaj to było na tyle. Dzisiaj wygrywa zdrapka Natki, dając 20 zł zwrotu. Także ja trzymam kciuki dalej i widzimy się, kochani, w trzecim odcineczku. Pa, pa, pa.